Święta Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Dzieje duszy. Wydawnictwo Karmelitów Bosych. Rękopis A. Dedykowany Matce Agnieszce od Jezusa. W niedzielę, dwudziestego listopada, ubrawszy się według przepisów ceremoniału watykańskiego, to znaczy na czarno, z koronkowym okryciem na głowie i przyozdobiwszy się wielkim medalem Leona trzynastego zawieszonym na biało-niebieskiej wstążce, udaliśmy się do Watykanu, do kaplicy Najwyższego Pasterza. O godzinie ósmej ogarnęło nas wielkie wzruszenie, gdy wszedł, by odprawić mszę świętą. Po udzieleniu błogosławieństwa, licznie zebranym wokół niego pielgrzymom, wstąpił na stopnie ołtarza i tu pokazał nam przez swoją pobożność godną zastępcy Jezusa, że był rzeczywiście Ojcem Świętym. Serce biło mi bardzo mocno i modliłam się z wielką żarliwością, kiedy Jezus zstępował do rąk swego najwyższego kapłana. Byłam pełna ufności. Ewangelia tego dnia zawierała cudowne słowa. Nie lękaj się, trzódko mała, bo spodobało się Ojcu mojemu dać wam królestwo. O nie, nie lękałam się. Ufałam, że królestwo Karmelu wkrótce stanie się moim udziałem. To też nie przyszły mi na myśl inne słowa Jezusa. Ja wam przygotowałem królestwo, jak mnie przygotował Ojciec mój. To znaczy, że ja zachowuję dla was krzyż i doświadczenia, bo dzięki nim staniecie się godni posiąść to królestwo, za którym tęsknicie. Skoro konieczne było, by Chrystus cierpiał i tak wszedł do chwały swojej, to jeśli pragniecie zająć miejsce u Jego boku, pijcie kielich, który On pił. Ten kielich podał mi Ojciec Święty i łzy moje zmieszały się z gorzkim napojem, który mi ofiarowano. Po mszy świętej dziękczynnej, następującej bezpośrednio po mszy Jego Świątobliwości, rozpoczęła się audiencja. Leon trzynasty usiadł na wielkim fotelu. Ubrany był w prostą białą sutannę, pelerynkę tego samego koloru, a na głowie miał piuskę. Otaczali go kardynałowie, arcybiskupi i biskupi. Ale ja widziałam ich tylko ogólnie, mając całą uwagę zwróconą na Ojca Świętego.
Przechodziliśmy przed nim procesjonalnie, każdy z pielgrzymów po kolei klękał, całował stopę i rękę Leona trzynastego oraz przyjmował jego błogosławieństwo, po czym dwaj z gwardii szlacheckiej dotykali go zgodnie z ceremoniałem na znak, że ma się podnieść. To znaczy pielgrzym, bo z powodu mego złego wyrażania się można by sądzić, że chodzi tu o papieża. Zanim weszłam do apartamentów papieskich, zdecydowana byłam przemówić. Gdy jednak spostrzegłam, że po prawej stronie Ojca Świętego jest ksiądz Reveroni, poczułam, że moja odwaga słabnie. W tej samej niemal chwili on ze swej strony zapowiedział nam, że zabrania mówić do Leona trzynastego, ponieważ audiencja przeciągnęłaby się zbyt długo. Odwróciłam się do mojej drogiej Celiny, by się przekonać, co o tym sądzi. Mów, rzekła mi. W chwilę potem znalazłam się u stóp Ojca Świętego. Pocałowałam jego pantofel. On podał mi rękę, ale zamiast ją pocałować, złożyłam swoje i podnosząc ku jego twarzy oczy pełne łez zawołałam. Ojcze Święty, proszę Cię o wielką łaskę. Wtedy papież pochylił się ku mnie w taki sposób, że moja twarz dotykała niemal jego twarzy. Widziałam utkwione we mnie jego czarne i głębokie oczy, które zdawały się przenikać aż do głębi duszy. Ojcze Święty, powtórzyłam, dla uczczenia Twego jubileuszu pozwól mi wstąpić do Karmelu w piętnastym roku życia. Głos mi zapewne drżał ze wzruszenia, bo Ojciec Święty, obracając się do księdza Reveroniego, który patrzył na mnie zdziwiony i niezadowolony, powiedział: Nie rozumiem dobrze. Gdyby dobry Bóg pozwolił, ksiądz Reveroni mógł bardzo łatwo uzyskać dla mnie to, czego pragnęłam. On jednak chciał mi dać krzyż, a nie pociechę. Ojcze Święty, odpowiedział wikariusz generalny, to jest dziecko, które pragnie wstąpić do Karmelu w piętnastym roku życia. Przełożeni rozpatrują właśnie tę sprawę. A więc moje dziecko, odpowiedział Ojciec Święty, patrząc na mnie z dobrocią. Zrób to, co ci przełożeni powiedzą.
Opierając ręce na jego kolanach, zrobiłam ostatni wysiłek i rzekłam tonem błagalnym. Ojcze Święty, jeśli powiesz tak, wszyscy się zgodzą. Patrząc na mnie uważnie, wypowiedział te oto słowa, podkreślając każdą sylabę. A zatem, a zatem wstąpisz, jeśli dobry Bóg tego zechce. Jego akcent był przy tym tak przenikliwy i przekonujący, że mam wrażenie, jakbym go jeszcze słyszała. Dobroć Ojca Świętego dodała mi odwagi. Chciałam jeszcze coś powiedzieć, ale dwaj z gwardii szlacheckiej dotknęli mnie bardzo grzecznie, dając znak do powstania. Widząc zaś, że to nie wystarczy, wzięli mnie pod ramiona i ksiądz Reveroni pomógł im podnieść mnie, bo pozostawałam nadal z rękami złożonymi, opartymi o kolana Leona trzynastego. I trzeba mnie było siłą oderwać od jego stóp. W chwili, gdy mnie w ten sposób podnoszono, Ojciec Święty położył rękę na moich ustach. Potem podniósł ją, by mnie pobłogosławić, podczas gdy moje oczy napełniły się łzami i ksiądz Reveroni miał możliwość oglądać przynajmniej tyle diamentów, ile ich widział w Bayeux. Dwaj z gwardii szlacheckiej nieśli mnie nieomal aż do drzwi, gdzie trzeci wręczył mi medal Leona trzynastego. Celina, idąc za mną, była świadkiem sceny, która się rozegrała. Będąc przejętą niemal tak jak ja, miała jednak odwagę poprosić Ojca Świętego o błogosławieństwo dla Karmelu. Ksiądz Reveroni odpowiedział z niezadowoleniem. Karmel jest już pobłogosławiony. Dobry Ojciec Święty powtórzył ze słodyczą. O tak, już jest pobłogosławiony. Tato wcześniej podszedł do stóp Ojca Świętego, w grupie panów. Ksiądz Reveroni okazał się dla niego uprzejmy i przedstawił go jako ojca dwóch karmelitanek. Papież, na znak szczególnej łaskawości, położył rękę na czcigodnej głowie mego drogiego króla, jakby chciał go w ten sposób naznaczyć tajemniczą pieczęcią w imieniu tego, którego jest prawdziwym zastępcą. Ach, teraz, gdy ten ojciec czterech karmelitanek jest już w niebie, na jego czole spoczywa już nie ręka papieża, zdająca się wróżyć mu męczeństwo, ale ręka oblubieńca dziewic, króla chwały, opromieniająca głowę wiernego sługi. I już nigdy ta dłoń chwalebna nie usunie się z czoła, które uwieńczyła na wieki.
Mój drogi tatuś niemało się zmartwił, gdy po wyjściu z audiencji znalazł mnie zalaną łzami. Usiłował mnie pocieszyć, ale bezskutecznie. W głębi serca czułam wielki pokój, ponieważ zrobiłam absolutnie wszystko, co było w mojej mocy, by odpowiedzieć na żądanie Boże. Niemniej pokój ten panował w głębi, a duszę moją przepełniała gorycz, ponieważ Jezus milczał. Miałam wrażenie, jakoby mnie opuścił. Nic nie zdradzało mi Jego obecności. Słońce także tego dnia nie odważyło się świecić. I piękne, błękitne niebo Italii, zasnute posępnymi chmurami, nie przestawało płakać wraz ze mną. Ach, wszystko się skończyło. Podróż straciła już w moich oczach wszelki urok, ponieważ cel jej był chybiony. A przecież ostatnie słowa Ojca Świętego winny mnie były pocieszyć. Czyż ostatecznie nie były one naprawdę prorocze? To, co dobry Bóg chciał, wypełniło się pomimo wszelkich przeciwności. Nie dopuścił On, aby stworzenia pełniły swoje własne zamysły, lecz Jego wolę. Od jakiegoś czasu ofiarowałam się Dzieciątku Jezus jako Jego mała zabawka i prosiłam Go, aby się mną bawił nie jak drogocenną zabawką, którą dzieci oglądają tylko nie ośmielając się jej dotknąć, ale jak nic nie wartą piłeczką, którą mógłby rzucić na ziemię, kopnąć nogą, przekłuć, pozostawić w kącie lub też przytulić mocno do serca, jeśli mu to sprawiło przyjemność. Jednym słowem, chciałam zabawić małego Jezusa, sprawić mu radość. Chciałam oddać się jego dziecinnym kaprysom. I wysłuchał mojej modlitwy. W Rzymie Jezus przekłuł swoją zabaweczkę. Chciał zobaczyć, co znajduje się w jej środku, a po zbadaniu, zadowolony ze swego odkrycia, pozwolił upaść swej piłeczce, a sam zasnął. I cóż się działo podczas jego słodkiego snu i jakie były losy opuszczonej piłeczki? Jezus śnił, że nadal bawi się swoją piłeczką, rzucając ją i podnosząc na przemian. A potem, kiedy spostrzegł, że potoczyła się bardzo daleko, przytulił ją do swego serca, aby już nigdy więcej nie wypuścić jej ze swojej rączki.
Zdajesz sobie sprawę, moja droga matko, jak smutną była piłeczka, kiedy się znalazła na ziemi? Wbrew wszelkiej nadziei nie przestawałam jednak ufać. W kilka dni po audiencji u Ojca Świętego tato poszedł odwiedzić dobrego brata Symeona i spotkał u niego księdza Reveroniego, który był bardzo uprzejmy. Tato wypomniał mu na wesoło, że nie dopomógł im w moim trudnym przedsięwzięciu, po czym opowiedział bratu Symeonowi historię swej królewny. Czcigodny starzec słuchał jego opowiadania z wielkim zainteresowaniem. Zanotował je sobie i rzekł ze wzruszeniem. Tego nie widuje się we Włoszech. Sądzę, że to spotkanie zrobiło na księdzu Reveronim bardzo dobre wrażenie. Odtąd nie przestawał mi dowodzić, że w końcu został przekonany o moim powołaniu. Czytała Anna Cieślak.